Cześć, z tej strony Emilia Banek z Finanse bez filtrów. Dzisiaj ze mną w studiu jest pani Karolina Rzońca-Bajorek, C F O Asseco.
Dzień dobry.
A na samym początku, czym w ogóle zajmuje się pani firma?
Grupa Asseco to grupa wielu spółek działających w różnych krajach świata, notowana na polskiej giełdzie kapitałowej. Tak naprawdę Asseco zajmuje się sprzedażą oprogramowania i usług własnych wokół tego oprogramowania, głównie w sektorze B dwa B, czyli sprzedajemy do, tak naprawdę do innych biznesów, ale też na rynku publicznym, działamy w sektorze bankowości i finansów, w sektorze energetycznym, w sektorze przedsiębiorstw, także tym się zajmujemy.
A pani zdaniem, jaka jest rola Asseco na polskim rynku kapitałowym?
No jesteśmy oczywiście relatywnie dużą spółką. Przez długie lata byliśmy składnikiem WIG-u dwadzieścia. Wydaje mi się, że przez te dwadzieścia lat, kiedy, od, od kiedy jesteśmy na polskiej giełdzie, no, udało nam się tak naprawdę zwrócić bardzo dużo wartości dla naszych inwestorów. Jesteśmy bardzo stabilnym podmiotem płacącym dywidendę regularnie i, i to się nie zmieni. Jesteśmy podmiotem, który się dynamicznie rozwija. No i tak jak powiedziałam, jest dość mocno zdywersyfikowany i sektorowo, i geograficznie.
A teraz coś bardziej o pani. Czym pani się dokładnie zajmuje? Jaka była pani droga zawodowa i co miało na nią największy wpływ?
Ja w grupie Asseco odpowiadam za finanse tej grupy, co oznacza, że, że moją odpowiedzialnością jest zarządzanie przepływami, czyli dbanie o to, żeby, żeby był odpowiedni cash flow. Moją odpowiedzialnością jest raportowanie finansowe zarówno w takim wymiarze menedżerskim, czyli po to, żeby właściciele biznesowi mieli odpowiednie dane, na bazie których mogą podejmować decyzje, jak i raportowanie finansowe, statutowe, czyli do urzędów, ale też do inwestorów, czyli raportowanie giełdowe. Moją odpowiedzialnością jest taki compliance podatkowy. Także szeroko pojęte finanse i w spółce matce, matce, czyli w Asseco Poland, gdzie jestem wiceprezesem, jak i w całej grupie kapitałowej.
A jakie kompetencje, umiejętności są kluczowe w Pani firmie czy branży i czy umiejętności takie jak krytyczna analiza albo takie bardziej ścisłe umysły mają duże znaczenie?
No zdecydowanie. Wydaje mi się, że jakbyśmy tak popatrzyli na strukturę zatrudnienia u nas, to właściwie wszystkich można pewnie sklasyfikować jako ścisłe umysły. No my jesteśmy spółką technologiczną, w związku z tym można powiedzieć, że naszym największym walorem czy, czy aktywem są właśnie ludzie, którzy z nami bardzo długo pracują, ludzie, ich wiedza, ich kompetencje merytoryczne, ich zdolności. I te zdolności ewidentnie osnute są wokół, wokół wiedzy technologicznej. No powiedziałabym, że to są kompetencje w dużej mierze, tak brzydko mówiąc, twarde, tak, które, które pozwalają na to, żeby odpowiednio pewne potrzeby klientów zanalizować, następnie, żeby przełożyć je na jakiś język programowania, żeby je, czyli tu mówimy o analitykach, o programistach, żeby je dostarczyć w formie projektu, czyli, czyli o project managerach. E, oczywiście są też odpowiednie działy, powiedzmy, wspierające, typu działy handlowe oraz działy back-office'owe, tak? Natomiast e, gdzieś tam wszyscy, myślę, że są skupieni wokół tego, co robimy, czyli wokół, e, wokół technologii. Duża część ludzi zatrudnionych to są po prostu inżynierowie, tak? Którzy się różnymi tymi dziedzinami e, zajmują. I myślę, że e, warto powiedzieć, że w, w takiej firmie jak nasza, poza tą wiedzą stricte, powiedziałabym, techniczną, mamy bardzo dużo ludzi, którzy mają specyficzną wiedzę dziedzinową, tak? Czyli na przykład jeżeli mówimy o, o programowaniu dla sektora publicznego, to w naszej firmie pracuje wielu ludzi, którzy są w stanie na przykład bardzo precyzyjnie, bardzo krytycznie przeczytać regulacje, ustawy i przełożyć to na, na algorytmy, tak? To jest, to jest unikatowa kompetencja, żeby na przykład rozumieć, no dajmy na to sektor ubezpieczeń społecznych, tak? To, to jest, to, to, to jest trudna materia, więc no, no tacy ludzie są nam bardzo potrzebni, to, to, to są, to są kluczowe rzeczy. Podobnie jeśli chodzi o bankowość, tak? Mamy tutaj multum regulacji krajowych i unijnych i połączenie tego z technologią i, i z zrozumieniem jeszcze, czego oczekuje klient, tak? I jak my możemy dostarczyć dla niego wartość, no to bardzo rzadko się zdarza, że ktoś umie te wszystkie światy ze sobą połączyć. Więc nasze zespoły są mocno zdywersyfikowane, ale rzeczywiście w dużej mierze są osadzone w tych poszczególnych, w tych poszczególnych sektorach.
Każdy z takich fachowców, o czym Pani wcześniej mówiła, musiał kiedyś zaczynać. Postawmy się może w takiej perspektywie młodego człowieka, który aktualnie myśli, co dokładnie ma rozwijać, co ma kształcić i co Pani zdaniem, jakie kompetencje, umiejętności będą ważne w Pani branży w perspektywie około dziesięciu do piętnastu lat?
Strasznie trudno to powiedzieć, bo ta branża się bardzo zmienia, zresztą technologia się bardzo zmienia. E, natomiast pewnie, e, pewnie można sobie wyobrazić, że są pewne, pewne jednak stałe, tak? Czyli właśnie zdolność analitycznego myślenia, czy krytycznego myślenia, tak? E, kompetencje merytoryczne, znaczy rozumienie, e, rozumienie pewnych rzeczy. E, I tu mówię o, o, o twardych, e, o twardych, e, o, o takim twardym wymiarze, powiedzmy, tak? Czyli, e, czy, czyli nie, bezwzględnie konieczne, e, konieczne jest bycie specjalistą w jakiejś dziedzinie merytorycznej, tak? E, czy, czy to będzie architektura systemów I T, czy to będą poszczególne języki programowania, choć to też się, no tutaj to się można już zapędzić, bo to się może zmieniać i niektórzy mówią, że całkiem niedługo językiem programowania będzie język naturalny, więc to akurat, ta akurat wiedza może się okazać w perspektywie, jak zapytałaś, piętnastu lat, to, to niekoniecznie aż taka kluczowa, tak? Natomiast na pewno z takich rzeczy miękkich, no to właśnie zdolność adaptacji, bo jak mało kiedy ten świat się zmienia i jak mało kiedy konieczna jest pewna otwartość na to, że, że te zmiany następują i umiejętność przystosowania się do tego, że, że te zmiany są i, i chyba wbudowanie sobie takiego myślenia, że tak jak pokolenie naszych rodziców wybierało zawód raz na, raz na życie, moje pokolenie, już bardzo dużo ludzi znam takich, którzy się w trakcie życia przebranżowiło, a wasze pokolenie, czy pokolenie moich dzieci, to pewnie będzie takie pokolenie, które będzie się kilkanaście razy w ciągu życia przebranżawiać, tak? No, w związku z tym pewna baza jest potrzebna, natomiast chyba nie ma co się fiksować na określone dziedziny, bo, no, bo trudno jest to przewidzieć.
Czyli podsumowując, taka elastyczność jest chyba tutaj kluczem z tego, co rozumiem, tak?
Tak myślę, no już Darwin zidentyfikował, <laughs> zidentyfikował zdolność adaptacji właśnie jako kluczową kompetencję. Myślę, że to się w dwudziestym pierwszym wieku nie zmieniło, tak, elastyczność jest, jest konieczna.
I na sam koniec, przechodząc do takiego większego ogółu, myśli Pani, że polska giełda stoi na dobrym poziomie z firmami technologicznymi, właśnie progra- programistycznymi, czy innymi związanymi z bardziej naukami ścisłymi, czy jednak Polska jest w tyle, myśli Pani, że na tle innych krajów?
To znaczy tak, jakbyśmy popatrzyli pewnie, jakie spółki są notowane na polskiej giełdzie, nie mam tej statystyki w głowie, ale myślę, że gros spółek to są spółki, które oparte są na twardych kompetencjach. Jest kilka bardzo fajnych spółek I T czy spółek technologicznych, natomiast dzisiaj technologia jest tak naprawdę wszędzie, tak? Czyli jak dzisiaj mieliśmy debatę i, i w debacie uczestniczył prezes X T B czy prezes Polimexu Mostostal, to rozmawialiśmy o tym, jak ta technologia wpływa i na budownictwo, i na inwestowanie. I, no i prawda jest taka, że w, w obu tych miejscach no, twarde kompetencje inżynierskie tak naprawdę są potrzebne i na, myślę, że na tych kompetencjach dzisiaj stoi polski biznes.
Mhm. Dzisiaj ze mną w studiu była Karolina Rzońca-Bajorek, C F O Asseco. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.